Ona cię widzi. Wiesz o tym.
And if not, there may be more than one way to skin a cat.
Zawsze jak zamykasz swoje oczy, na ułamek sekundy staje przed tobą. Ona, w całej swojej okazałości. Czytasz książkę, grasz na komputerze, słuchasz muzyki. Zawsze jest to krok za tobą. Jedynie ona jest zawsze przy tobie. Tylko ona nigdy cię nie opuści. Tylko jej możesz zaufać. To ona wie o tobie wszystko. Nie, nie twoja matka, czy dziewczyna. Nigdy jej nie widziałeś, widziałeś tylko jej skutki. A teraz wyobraź sobie, że idziesz spać. Normalnie kładziesz się w swoim łóżku. Czujesz się bezpiecznie. Jest ci ciepło. Wręcz idealnie. Nie masz ochoty już na nic. Ani na ulubioną książkę, ani na ciepłą herbatę, którą zawsze pijesz przed snem. Myślisz tylko o tym, żeby zasnąć. Zasnąć jak najszybciej. Ale pewna część ciebie krzyczy walcz. Zaczynasz czuć niepokój, ale już za późno. Zasypiasz. Tak właśnie wygląda śmierć. Każdej nocy, gdy zasypiasz, tracisz świadomość. Nie masz pojęcia, co się z tobą dzieje. Twoje ciało jest sparaliżowane. Wyglądasz tak, jakbyś umarł. Twój płytki oddech nie unosi klatki piersiowej. Twoje oczy są zamknięte. Twoja duchowa połowa, twoja świadomość wtedy ucieka. Ucieka. A może walczy? Walczy? Z kim? Z czym? Nie wiem. Nieistotne. Wygrywa, a ty się budzisz. Ale co się stanie, jak przegra? Powiedz mi. Przyznaj się przed samym sobą. Budzisz się czasem w nocy, spocony, zdyszany, tak jakbyś przebiegł maraton? Wtedy właśnie twoja dusza przegrywa walkę. Ucieka do ciała. Pewnie sobie teraz przypomniałeś, kiedyś obudziłeś się w nocy i nie mogłeś się ruszać. Czułeś czyjąś obecność. Ktoś patrzył na ciebie? <laughs> Tak, twoja dusza przegrała. Straciła swoją cząstkę, ale zdążyła uciec. Miałeś szczęście. Naukowcy nazywają to paraliżem sennym. Ale jak pewnie wiesz, naukowcy badają tylko fizyczne aspekty ciała. O duszy nie wiedzą nic. A sen jest dla nich największą zagadką. Teraz zadaj sobie pytanie. Przemyśl odpowiedź. Co się stanie, jak twoja dusza nie zdąży wrócić do ciała? Może pewnego dnia się nie obudzisz. A może obudzisz się, ale to nie będziesz ty.